Siemanko, z tej strony HardPlayGames. W dzisiejszym odcinku jestem na swoim serwerze Survival Frakcje. Jest na nim spory drop na 5%. O czym się to zaraz. Tutaj mamy zasady. Tutaj mamy C, to zasady jest pod X. Czy jak komuś się nie chce, to przyłączyć, to tak. Tutaj będzie info na serwer, strona serwera. Serwer jak na razie działa, mam nadzieję, że działa jeszcze długo. Pójdę Wam zaprezentować drop. Jest na nim bardzo dużo pluginów. Wszystkie działają. Proszę, jak widzicie tutaj ledwo co zacząłem kopać. Kurczę, lag. Już mam pierwszy level. I proszę, bo zajrzyjmy do EQ. Diament, choć tyle co zacząłem kopać, to kurczę, trochę ciemno, day. O, widzicie, tutaj drop jest naprawdę duży, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. O kurczę, coś się zepsuło i cobblestone nie dropi. A to zaraz zrobię. Najwyżej to zmienię. Serdecznie Was zapraszam. Flya sobie włączę. Administracja ukośnik, ogólnie wszystkie rangi. Ja wam Bartolinek 55 Z i nawet takim bardzo mi pomaga. Mam moderator evencie, więc ja was serwer ja staram jak najmniej, czyli ja się mogę już sprawdzić. O, warpy dziewczyny. Tutaj na warp dziewczyny mamy każdy, będzie wszystkie dziewczyny z serwera. I to tyle, co zrobione praktycznie, więc proszę się nie bać, ja tutaj wszystko ogarnę. Jest on przy bedrocku, ale go przeniosę, ponieważ tak chcieli zrobić koledzy. Dobrze, ja już się z wami pożegnam oto w tej pozycji. Cześć.